Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w darmowych grach online dla dzieci i mamy dzisiaj przygodę Yeti. Coś, gra podobna do Ślimaka Boba, auteczko. Nie mogę się doczekać, jak będziemy tutaj... A, bo ty mamy czas! Nie, to jest gra na czas! O, i tu jest jakiś pingwinek, patrzcie, musimy znaleźć to. Patrzcie, gramy Yeti, ma swoją przygodę i musimy, słuchajcie, tutaj od nowa przejść. Mamy A D, poruszamy się na strzałeczkach. Press space to strike. Ok, patrzcie, możemy nawet atakować te snopki lodu. You can view the level by clicking on the eye. Na oko. Na oko? A, tutaj. No dobra. Collect treasure and catch penguins, czyli musimy zdobywać pingwiny. Move right. Ok, przenosić tutaj różne rzeczy. Press W or up to go to the next level. Ale pierwsze weźmiemy skrzynię i idziemy do następnego poziomu. Ej, ale to jest głośno. Głośno, głośno. No i co? Mamy score, ok, i lecimy dalej. Strzałeczka nam pokazuje, żeby iść w tamtą stronę, w lewo. No dobrze, to idziemy. Tu znaleźliśmy pingwinka. Ok, zobaczmy, co jest tutaj. Dobra, tu jest też pingwinek. Potrzebujemy dwu, dwa pingwinki znaleźć. Hold W or S to arrow fly in the R five, press E to strike to the out. Aha, okej. Dobra, tam nie możemy przejść, jak widzicie. Mamy minutę jeszcze. Dobra, w tę stronę jest skarb. Ale nie możemy teraz przejść. Ojejku, musimy, słuchajcie, od nowa grę przejść. Najgorzej na świecie. Dobra, to jeszcze raz. Widzicie? To nie jest takie łatwe, jak się wydaje. Dobra, jeden pingwinek. Ciekawe, czemu ten Yeti zbiera pingwinki. Może lubi te zwierzątka, chce je uratować, nie? Może dlatego. Czekajcie i zrobimy tak. Słuchajcie. I teraz cyk. I tutaj będzie skarb. No, Yeti, popychaj te, te tutaj rzeczy. Mamy skarb i został tylko jeden pingwinek. Zostawcie łapeczkę, słuchajcie. O! Co jest? Nie uciekaj! Dobrze, mamy wszystko, słuchajcie. Jest, lecimy do, lecimy do następnego poziomu. Tu mamy jakieś P. Co to jest? Jakieś literki. Aha, bo to się niszczy, patrzcie. Mi się wydaje, że powinniśmy zrobić coś takiego. Ale może się mylę. Press W or to arrow to access the portal.
Aha, na takiej, słuchajcie, na takiej... Aha, dobra, dobra, to restartujemy to. Już wiemy, o co chodzi. Prawda? No, zrobił, słuchajcie, tak. O właśnie. Proszę bardzo. W. O, właśnie. Lecimy do góry. Jesteśmy tu i mamy pingwinka. I wszystko zebraliśmy. Patrzcie, jak super. Bardzo się cieszę i możemy lecieć dalej. Trzy złote gwiazdeczki. Polecam wam te... Ale tylko jedna gwiazdka? A czemu? Słuchajcie, nawet nie wiem. Tu jakiś kluczyk. Okej, czyli zielony. Tu jest czerwony. No to nie jest jakieś takie, słuchajcie, trudne wybitnie. Fajna gierka, polecam serdecznie. Ale śmiesznie wygląda ten Yeti, naprawdę. <laughs> No ale to w końcu Yeti, nie? Dobra, przeszliśmy też ten poziom. Ale czemu tylko dwie złote gwiazdki? O to, to jest, oto jest pytanie. Tu mamy skarb. Jest skarbik. Dobra, tu sobie zejdę na dół. Po prostu E. A tu jest jak mam, słuchajcie, pokonać tego? Ła, jakaś ryba mnie... Jejku, nie mogę tej rybki ten przejść, tak? Jakie dziwne rzeczy. Dobra. A tu jeszcze skarbu nie wziąłem. Ale dziwactwo, słuchajcie, ale dziwactwo. Dobra, od nowa. Od nowa. Gra jest dość ciekawa. Podoba mi się. Kolorystycznie może nie jest tak cukierkowa jak, słuchajcie, ślimak Boby. Ale czemu nie? Może być. Nie, nie jest tak źle. Push ice block of ice to can crush enemy head. Okej, udało się. Bardzo ładnie. Jejku! Czemu nasz, on tak, słuchajcie, lewitował, tak lat, latał? Dobra, i co? Mogę to prze... Nie, nie, nie mogę. Muszę, słuchajcie, nie... I co ja mam teraz zrobić? Aha, popchnąć to, tak? Ale tu jakiegoś skarbu nie wzięliśmy. Słuchajcie. Z tego, co widać. Nie mamy skarbu. No właśnie. Oj, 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 a on nie może skakać z tego, co widzę. Dobra, restartujmy poziom. Nie mogę go zrestartować nawet, tego poziomu?
Nie, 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 nie chcę nowej gry. Results, score. Od nowa? Nie, dobrze, że się to zapisało, jest mi bardzo miło. Spróbujmy jeszcze raz. Tu, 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 tu. Dobra, i tu jest chmurka i tu jest to. Słuchajcie, jak ja mam tam dostać się na ten skarb? A tam jak mam się dostać? To jest pytanie. Bo ja ten skarb... Aha! Słuchajcie. A ja to mogę zniszczyć? Bo tu jest skarb, popatrzcie, widzicie? W tym jest skarb. Wow, i co ja muszę z tym zrobić? Dobra, pierwsze muszę zrobić... Tu jest skarb, widzicie? To różowe. Tylko że ja muszę coś tu zrobić. Push ice block to the head of... No właśnie. I co z tym? No ale brakuje nam dalej skrzyni. Macie jakiś pomysł, jak to przejść? Bo ja tutaj nie mam żadnego. Brakuje nam tego skarbu, ale tu nie wejdziemy. Tego też chyba, że mogę to zniszczyć w ten sposób. Czekajcie, no bo tak to nie zniszczę. Aha, no właśnie. No właśnie, to już wiemy, jak to przejść, słuchajcie. Pierwsze lecimy tu. Zbieramy to. Pięknie. No. Czemu nie mogę zejść? Dobra, jest. Robimy tak. Nie mogę go zniszczyć. A w le- z lewą stronę nie mogę. Jest, teraz. Teraz do góry. Pięknie. Idzie ten gagatek. Czekamy, aż mu zrzucimy to na głowę. Bierzemy pingwinka. I E. Pyk. Pięknie i mamy, słuchajcie, wszystko. Bardzo ładnie poszło. No ja czasami mam problemy, ale się udało pięknie. I co teraz?
No jak to zniszczę... Patrzcie, jak to zniszczę... A, to mogę zrobić tak. Dobra, czyli jest ok. Tu sobie przejdziemy. Niebieski kluczyk zaraz weźmiemy. Yeti. Yeti, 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 yeti. Dobra. Otwieramy tu. I co? Możemy zlecieć tutaj pewnie. Teraz mamy kostkę lodu. Mi się wydaje, że to musimy dać tutaj, ale mogę się mylić. Teraz lecimy do góry. A, tu nie mamy zielonego klucza. To lecimy dalej. Pyk. Tu jest zielony. Mamy czterdzieści sekund, więc musimy się pośpieszyć. Tu gdzieś powinien być skarb w ogóle. Tu jest skarb, dobra. trzydzieści sekund, szybko otworzyły nam się drzwi. Słuchajcie, i możemy lecieć. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Dajcie znać, czy wam się gierka podoba. Gra podobna do Ślimaczka Boba. Trzymajcie się, pozdrawiam.
Hej, cześć! Jeżeli spodoba Ci się seria, kliknij w lewy górny róg gdzieś tutaj, żeby zobaczyć sobie całą serię. Jeżeli chcesz najnowszy odcinek na kanale, kliknij tu, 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 lewy dolny róg. Natomiast jeżeli chcesz zasubskrybować kanał, to zapraszam, prawy górny róg. Jeżeli chcesz odwiedzić moją stronę internetową lub kupić moje koszulki w sklepie lub inne przedmioty, klikamy tutaj, tu, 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 tutaj.